Witam wszystkich serdecznie na ostatnim nagraniu z serii Napraw swoje życie. Dzisiejsze nagranie będzie takie podsumowujące i motywujące Was do walki o siebie. I na samym początku jeszcze tylko chcę szybko powiedzieć, że zaczynamy nową serię, bardzo interesującą i zapewniam Was, że Wam się spodoba. Dlatego ten odcinek, to nagranie jest ostatnie, ale przyszłe nagranie będzie rozpoczynało nową serię, która będzie bardzo, bardzo, bardzo pozytywna. A dzisiaj porozmawiajmy o tym, jak walczymy o siebie. Więc walczyć o siebie to znaczy siebie kochać, siebie doceniać, siebie szanować. I możemy to zrobić, wierząc, że Bóg nas w pełni kocha i nas akceptuje, bez względu na to, co się w naszym życiu wydarzyło. Jest to bardzo ważne, dlatego że niekiedy w naszym życiu, nawet wśród tłumu, jesteśmy osamotnieni. Nikt nie rozumie naszych problemów, nikt nie rozumie, co przechodzimy. Do końca drugi człowiek nigdy nie jest w stanie nam pomóc, nawet specjaliści, dlatego że jeżeli zwłaszcza w sytuacji, w której doświadczamy traum i trudnych przeżyć, to te nasze rany są bardzo głębokie. I drugi człowiek, który nie był w takiej sytuacji, nawet jeżeli jest specjalistą, nie jest w stanie do końca nas zrozumieć. Dlatego tak ważny jest w naszym życiu Bóg. My desperacko potrzebujemy Boga do szczęścia, do prawidłowego funkcjonowania, do rozwoju, do zwycięstwa. Potrzebujemy Boga. Dlatego, że On nas w pełni rozumie. On wie, co przeszliśmy. On wie, dlaczego czasami tak postępowaliśmy, a nie inaczej. Bo nie potrafiliśmy, bo nikt nas tego nie nauczył, nikt nam nie dał dobrego przykładu i dużo wycierpieliśmy. Każdy z nas przeżywa jakieś problemy. Nie wszyscy mają traumy, nie wszyscy mają bardzo bolesne doświadczenia w życiu i chwała za to Bogu. Ale niektórzy mają i potrzebują tego wsparcia, potrzebują specjalnej pomocy.
Ja otrzymałam wiele pomocy od osób, które nie tylko zajmowały się profesjonalnie pomocą innym, ale także którzy po prostu okazali mi serdeczność i zainteresowanie i pomoc nawet taką, że po prostu byli i mnie wysłuchali. To jest bardzo ważne. Ale zdarza się też tak, że człowiek nie ma naprawdę gdzie się udać, bo jest po prostu osamotniony, niezrozumiany i ma naprawdę problem. I czasami te problemy są naprawdę ciężkie i niektórzy ludzie nie są w stanie ich sami unieść. I wtedy przychodzi nam na pomoc Bóg, dlatego że On zna nas całkowicie, On nas kocha mimo naszych problemów i On chce naszego lepszego życia. Ja po przeczytaniu Biblii jedyne słowo, jedno słowo, jeżeli miałabym wyselekcjonować i nazwać jednym słowem Biblię, to określiłabym Biblię słowem miłość. Bóg naprawdę nas kocha, Bóg naprawdę się o nas troszczy, Bóg naprawdę pomaga, ale On się nie narzuca, dlatego że miłość to wybór, miłość to decyzja, miłość to wola, a nie żaden przymus, dlatego że nie ma miłości tam, gdzie jest przymus. Miłość jest to uczucie, które darzy się szczerym sercem. Dlatego Bóg jest gotowy pomóc każdemu z nas, ale On czeka na naszą decyzję. On czeka na to, żebyś powiedział: potrzebuję tej pomocy. I to jest właśnie walka o siebie. To jest właśnie ta zmiana życia. Żeby przestać mieć wieczne pretensje, zajmować tą postawę ofiary, skupiać się ciągle na krzywdzie, być podejrzliwym wiecznie, tak naprawdę egzystować i żyć w klatce, czyli w takiej niewoli. A przecież życie to coś więcej. Życie to więcej. I jeżeli ja jestem takim przykładem osoby, która egzystowała i dzisiaj mogę powiedzieć, że żyje. Jedyne, co się zmieniło, to moje nastawienie, mój umysł, moje podejście. Dlatego, że chciałam walczyć, walczyć o siebie. Chciałam walczyć o swoje życie, wyjeżdżając z Polski.
I chcę walczyć dzisiaj, będąc na emigracji, o swoje lepsze życie. Każdego dnia walczę o swoje lepsze życie i jest to ogromna satysfakcja. Nie jest to praca przykra, jest to przywilej. Powinniśmy być wdzięczni, powinniśmy być szczęśliwi z tego powodu, że mamy możliwości, że żyjemy teraz w czasach, w których naprawdę każdy ma możliwości, żeby żyć lepiej. Więc jeżeli nie żyję lepiej, to naprawdę oznacza to, że nie chcę. I tak, mamy wolną wolę, mamy prawo wyboru, ale ja zawsze zachęcam Was do tego, abyście walczyli o siebie i abyście zaczęli odkrywać, co jest dla Was ważne, co chcecie osiągnąć, jakie są Wasze marzenia, jakie są Wasze pasje, które Bóg włożył w Wasze serca. Dlatego, że jest to, jeżeli skupicie się na tym, jeżeli nawet doświadczyliście czegoś bardzo trudnego i skupicie się w życiu na lepszej przyszłości, czyli na tych pozytywach, to te negatywy całkowicie wygaszą się w waszym życiu. Ja tego doświadczam. Kiedy zetknęłam się z Bogiem, te krzyki przeszłości, te wszystkie jeszcze rzeczy negatywne, one krzyczały. One dosłownie jeszcze chciały mnie ciągnąć do siebie i po prostu krzyczały, bo ja po prostu ten stary styl życia zostawiałam już. I te krzyki praktycznie całkowicie ucichły, bo karmię się pozytywizmem w moim życiu. Okazuję wdzięczność, pracuję nad sobą, walczę o siebie. I to jest coś najpiękniejszego. Chyba nie ma w życiu czegoś piękniejszego niż zmiana człowieka, niż transformacja, niż wyjście z dołka i osiągnięcie szczytów. I to naprawdę nie chodzi o materialne rzeczy. Nasz umysł, nasze podejście, nasze serce, nasze spojrzenie, szukanie piękna, to są rzeczy, które musimy w sobie pielęgnować. Dlatego, że ja często powtarzam, że dwoje różnych ludzi wstaje z łóżka i dwoje tych ludzi ma różne podejście do życia, mimo że okoliczności są takie same, czyli świeci słońce, obydwie osoby muszą iść do pracy, mają rodziny, mają obowiązki i jedna osoba będzie pozytywna, a druga osoba jest negatywna.
Więc szczęście nasze i lepsze życie nie zależy od okoliczności. Na pewne rzeczy my nie mamy wpływu, ale mamy wpływu na nasze podejście, na nasze odbieranie rzeczy, na nasze postrzeganie świata. I w naszej głowie musimy po prostu poukładać sobie pewne rzeczy. Te wszystkie aspekty, które omawialiśmy w tej serii, są warte rozważenia, są warte waszej analizy. Dlatego, że jest to walka o siebie. I najpiękniejsze jest to, że ta praca wam się opłaca. Ta praca popłaca. Praca nad sobą zawsze przyniesie wam efekty. I to jest właśnie sprawiedliwość Boża, że wszyscy mamy te same możliwości, jeżeli chodzi o nasz rozwój umysłowy, o zdobywanie mądrości, o poznawanie Boga. Najważniejsze rzeczy, najcenniejsze rzeczy mamy za darmo, a czasami nie potrafimy ich w ogóle wykorzystać. I wtedy nasze życie to egzystencja. Bo szczęście to są te pozytywne rzeczy, cieszenie się małymi chwilami, dobro, piękno, radość, uśmiech. To są rzeczy, które nas uszczęśliwiają, a nie posiadanie, nie pozycja, nie sława, nie pieniądze. To są dodatki. One nam nie muszą przeszkadzać w szczęściu, one nie są złe, jeżeli ich tak nie widzimy, te dobra, ale na pierwszym miejscu są inne rzeczy, są wartości. Wartości, o których właśnie dyskutowaliśmy w tym cyklu, w tej serii, które warto posiadać w swoim życiu, których warto szukać, które warto zgłębiać. Mam nadzieję, że ta seria da Wam dużo do myślenia. Mam nadzieję, że jakby złapaliście bakcyla i to pragnienie, żeby swoje życie zmieniać, dlatego że dla mnie jest to niesamowicie cool, jeżeli ktoś po prostu wstaje z kolan i osiąga w swoim życiu zwycięstwo, mimo że jego sytuacja wyglądała kiedyś tragicznie. Nie ma nic piękniejszego. Wszystkie filmy, wszystkie najpiękniejsze sztuki, wszystkie rzeczy, które tak nas zachwycają, czy to w kinie, czy to w social mediach, są właśnie zbudowane na tej transformacji, na odnowieniu człowieka, na zbudowaniu nas na fundamentach piękna, ale wewnętrznego. Bo to, co zewnętrzne, to nas tylko przyozdabia. Natomiast prawdziwe piękno i cały sens naszego życia, naszego jestestwa, to są wartości. Wartości, które właśnie dał nam Bóg. Życzę Wam tego, abyście szukali tego piękna, tego dobra, tej głębi i walczyli o siebie i budowali siebie każdego dnia. Pozdrawiam Was na tą chwilę. Do usłyszenia wkrótce w kolejnej serii. Na razie, papa.